Dzień doberek, witam Was w kolejnym vlogu. Jest poranek i coś tutaj mam nie tak, coś mi tu się odczepiło. Muszę tutaj coś znaleźć, mam tu taką gumeczkę. Ale gdzieś jakiś powinien być. Tutaj mam. Coś tu mam źle, czy co? Nie wiem, jakoś o to musi być o tak przyczepione. Muszę coś z tym zrobić. Dobra, udało mi się przyczepić. Ten kaptur jest taki wielki, ale powiem wam, że mimo tego, że jest teraz ciepła zima, w sensie, że póki co no nie ma mrozu, jest ewentualnie jakieś tam minus, nie wiem, 2, 3, 4 max, dzisiaj przynajmniej. No to ta kurtka mi się fajnie sprawuje, ja ją wam tak delikatnie pokazywałam w poprzednim vlogu, jak jechałam do Warszawy, to właśnie taką długą kurtkę miałam na sobie i jakby najlepiej mi jest w takich długich kurtkach, w sensie najwygodniej, zawsze jest mi ciepło, nie jest zimno w nogi, nie jest zimno w pupę, także naprawdę fajnie. No i co? Ja zaczynam dzień. Czekajcie, coś mam tu w telefonie, jakieś powiadomienia. Aha, dobra. Także ja zaczynam dzień. Dzisiaj wyjechałam trochę wcześniej i są korki. Zawsze jak wyjeżdżam 10 minut później, to tych korków nie ma. O mi już jest po korkach, a teraz jestem w trakcie korków, także muszę się zbierać. W ogóle zobaczcie, co ja tutaj mam, jaką mam paczuchę z Sinsaya. W ogóle jest tutaj taka wielkie, strasznie brudna jest ogólnie druga strona worka. Taki brud, wiecie, zaschnięty ogólnie. I ta paczka jest wielka, ale ja miałam wrażenie, że ona przyjdzie jeszcze większa, bo zamówiłam jedną dużą rzecz. No więc w sumie myślałam, że to będzie, znaczy jedną dużą rzecz i wiele innych jeszcze, więc myślałam, że ta paczka będzie naprawdę większa. No ale jest taka, jaka jest. Jak wrócę do domu, to wam pokażę, co kupiłam. Sama już się nie mogę doczekać, kiedy to otworzę, ale no niestety muszę iść do pracy teraz, więc lecę. No, a później wam zrobię haul. Wróciłam na chwilę do domu i jem, słuchajcie, zupę taką meksykańską, którą zrobiłam. Nie wiem, czy taka jest prawdziwa zupa meksykańska, ale moja właśnie tak wygląda. I u góry jest posypana serem. Zupa jest gorąca, ser się zaraz rozpuści i mam taki w sumie śniadanie, obiad, bo jeszcze no nie jadłam śniadania. No a już jest pora obiadowa. Wczoraj byłam w Lidlu i kupiłam winogron bezpestkowy w takim pudełku. I był tak dobry, że wczoraj go zjedliśmy. Połowę zjadł Natan, drugą połowę ja. Oczywiście później Natan mi zwrócił uwagę, że był tak dobry ten winogron, a ja zjadłam. <laughs> Więc wstąpiłam szybko i mu kupiłam też niby ten sam, ale tak jakby jest go więcej i jest drobniejszy, a wczoraj były takie wielkie, jakby wielkie te winogrona. Więc mu kupiłam i zobaczyłam jeszcze, że są ładne truskawki, więc też wzięłam. Jak wróci, to będzie miał niespodziankę, winogron i truskawki. Powiem wam, że mój syn warzywa i owoce na tyle uwielbia, że potrafi zrobić awanturę. Wczoraj taka była mała awantura, że już się winogron skończył.
Bardzo to po prostu lubi. Wiem, że są takie dzieci, które nie jedzą owoców i warzyw i rodzice muszą przemycać, prosić, żeby jeść, a u nas Nathan chłonie po prostu te owoce i warzywa w dużych ilościach. Słuchajcie, mam tu wielką pakę ze Sinsaya i zaraz ją otworzymy i zobaczymy, co w niej jest. Mam nadzieję, że przyszło wszystko, bo mam wrażenie, że ta paczka mimo wszystko jest mała, no bo jest tam dla mnie, jakby ja się spodziewam tam wielkiej rzeczy, jednej i wiele małych, więc zobaczymy. Może nie wiele, ale kilka małych rzeczy, więc otwieramy i zobaczymy, co tam jest. Słuchajcie, na rzecz, którą czekałam, mam ją właśnie na sobie. Jest to taki kożuszek. Ja w ogóle powiem Wam, że każde ubranie, które kupiłam, było w worku, w środku i dookoła było bardzo dużo papierów. Ja to zaczęłam rozpakowywać. Cała sypialnia jest w ogóle w papierach, w workach, więc <laughs> w sumie dobrze, że to zrobiłam, że tego na filmie nie rozpakowałam, bo tylko szeleściłam, rzucałam papierami. Ale zamówiłam sobie taki kożuszek, zobaczcie jaki ogólnie bardzo ładny, jest bardzo mięciutki. Nie wiem, czy jest on na zimę, czy na wiosnę, jesień. Jest to ogólnie nowość na stronie, ale zobaczcie, to jest SK, a jaki jest tutaj szeroki. Jestem ciekawa, czy będzie XS w sklepie. Zobaczcie, ile ja tutaj mam miejsca. Modelka miała tak bardziej szerzej, wiecie, to on nie był taki mega dopasowany, on był taki szeroki. To było widać na modelce. W ogóle myślałam o... Jeszcze w House'ie był kożuszek do kupienia i tutaj w Sinsayu. I właśnie w House'ie był jeszcze szerszy. Dziewczyna miała jeszcze szerzej to wszystko. Zastanawiam się, czy go sobie zostawić, czy go oddać, czy poszukać w ogóle, czy jest rozmiar XS. Ale plusem tego, jak tak teraz pochodziłam po mieszkaniu i sobie zobaczyłam w każdym lusterku, że jakbym miała teraz z nim chodzić, czy nawet wcześną wiosną, to ja chodzę w różnych sweterkach. I te wszystkie sweterki, jak o tutaj mam luźniej w rękawach i o tutaj w brzuchu, to one mi się na swobodnie mieszczą i na swobodnie wszystko zamknę i tak się nie duszę. Że kożuszek bym sobie zamknęła i by było ok. A jakbym miała jeszcze mniejszy, ciaśniejszy, to już mam kilka takich sweterków luźniejszych, z luźnymi rękawami, tutaj na brzuchu są takie luźniejsze, a jednocześnie mają gdzieś tam ściągacze, to już by mi się nie zmieściły. I wiem to, bo mam dwie kurtki zimowe, w których nie chodzę, jak zakładam te sweterki, bo się po prostu w nich nie mieszczę, jest mi ciasno, w rękawach jest ciasno i tak dalej. Więc nie wiem, co mam robić.
Jest on bardzo ładny, jest w ogóle taki mega mięciutki, nie jest sztywny. No, jest ekstra, zapłaciłam chyba jakieś 150 zł za niego, ale nie wiem, co mam robić, muszę to przemyśleć. Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, to kupiłam sobie rękawiczki. Zobaczcie, jakie ładne są te rękawiczki, takie ładne, prawda? Tutaj to jest taka skóra, a tutaj takie misio. I ja jakiś czas temu kupiłam w Sinsayu sobie rękawiczki. Zresztą Wam ostatnio we vlogu mówiłam, że je zgubiłam. No i stwierdziłam, że sobie zamówię kolejne rękawiczki. I nie było już tych, które kupiłam. Tylko były te na stanie, więc wzięłam te, no one też chyba były na jakiejś delikatnej promocji. Wzięłam je. Ja się ogólnie stacjonarnie, jak byłam w sklepie, to się zastanawiałam, czy kupić te, czy tamte, co zgubiłam. Wybrałam tamte, zostały zgubione. No ale pewnie jak już kupiłam te, to się znajdą tamte, prawda? Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to jest bluzka. Też jest to S-ka, a jakaś jest taka strasznie szeroka. No zobaczymy. Z długim rękawem, taka bluzeczka i tutaj ma taką dziurkę, czyli o tutaj, by, wiecie, będzie skórę widać, gołe ciało, ale bardzo fajna, była biała i czarna. Chciałam kupić też czarno, białą, ale zdecydowałam się, że tylko czarną, bo w białej i tak będę bardzo rzadko chodzić. Kolejna rzecz to są spodnie. Ja w Sinsayu chyba tylko raz kupiłam spodnie jeansowe, takie czarne. Fajne były. W Sinsayu jest o tyle fajne, że te jeansy są, spodnie są jednak tanie. Ja kupiłam jedne z najtańszych, takie niebieskie, rozmiar 36, z przodu nie mają kieszonek, tylko są takie, wiecie, wyszyte. Z tyłu na pupie są normalne dwie kieszonki, także zobaczymy. Mam nadzieję, że będą dobre. I ostatnia rzecz, która miałam wrażenie, że zajmuje bardzo dużo miejsca, tak samo zresztą jak płaszcz, a się okazało, że płaszcz jest cieniutki i mięciutki i torebka też jest mięciutka. Jest to taka torebka na takich dwóch paskach, wiecie, na ramię. Ma też tutaj taki portfelik. Ja bym go w ogóle chciała odczepić, a on jest odczepiany, spoko. Także tu może sobie tak wisieć, a mogę go schować do środka. W środku jest jedna wielka kieszonka z taką malutką po boku, wiecie jak to jest w torebkach, nie? Taka jedna, o proszę bardzo, kieszonka na jakiś telefon, ja tu wiesz, nie, cukierki trzymam. Cukierki, tak, cukierki. Także aparat mi się mój zmieści. Jest taka właśnie fajna, błyszcząca, mięciutka, no taka trochę pognieciona przyszła, ale ja zaraz idę Do pracy znowu, bo ja dzisiaj dużo mam pracy. Przyszłam tylko na obiad i troszeczkę tam ogarnąć kilka rzeczy, ale zaraz biegnę do pracy i mówię, kurde, taką jak była w siatce, jak ja ją wyciągnęłam z siatki, jak ja ją zaczęłam wyciągać i nagrywałam ogólnie haul taki otwierany, że wszystko otwieram i szeleściłam tymi wszystkimi siatkami, opakowaniami na TikToka. Jak zobaczyłam taką pogiętą torbę, mówię sobie, Jezu, nie, w głowie tak sobie pomyślałam, że dramat, że jest taka pogięta, ale już się w miarę wyprostowała i stwierdziłam, że ją zabieram do pracy, żeby się trochę, wiecie, napakuję rzeczy, to ona też się trochę bardziej wyprostuje. Więc takie są moje, chyba już nic więcej nie kupiłam, nie? To worków jest. Tyle jest worków, a jeszcze tu, jeszcze tu. Nie ma już nic. Ulotka. Elegancko. Audiobooki 50 dni za darmo. Ej, to akurat spoko, bo ja audiobooki to jak najbardziej. Zarejestruj się na BookBeat Sinsay 50 kod. Kurde! Ciekawe nawet książki. O tą książkę planuję przeczytać, słuchajcie. Ej, ja może sobie wezmę, zobaczę, czy to działa, tak jak oni mówią. Zobaczymy. Zostawię to sobie, bo ja aktualnie na Audioteka mam konto i tam, wiecie, płacę subskrypcję, żeby słuchać książek, więc może akurat na 50 dni Nie chcę mi się wierzyć, że będzie za darmo na 50 dni, ale kto wie. Ja przez 50 dni jestem w stanie wysłuchać trochę książek. No, także takie moje zakupy, słuchajcie, z Sinsaya. Ciągle się zastanawiam nad tym płaszczem. On w ogóle tutaj w aparacie, jak go założyłam, zupełnie inaczej wygląda jak w telefonie, jak nagrywam TikToka, to po pierwsze, a w każdym lustrze w domu jeszcze inaczej. I się zastanawiam, co robić. Ale wiem, co zrobię, wiecie co? Ogarnę sobie na Sinsayu, czy on w ogóle jest przy aplikacji w telefonie. Ogarnę sobie tak na szybko, bo muszę już sprzątać i biec, słuchajcie. Czy jest w ogóle... Jak mi się śpieszy. To... O, w ogóle... No, jest XS i XXS.
Chyba sobie go wymienię. Ale z drugiej strony, zobaczcie, też jest taki szeroki w miarę na modelce. Widzicie? I co jest najciekawsze, że rękawy są dobre. A na tych XS-kach i S-kach będą za krótkie rękawy. Nie wiem, czy to widzicie, ale bardzo, bardzo, bardzo pada śnieg z deszczem. O, aż ostrość mi aparat gubi. Mega sypie, na filmiku tego aż tak nie widać, jest 10 razy gęściej niż na filmiku, no. Nasza choinka się jeszcze bardzo fajnie trzyma. Uschła, jest taka twarda, ale w ogóle ze igły w ogóle nie spadają. Także się trzyma. Jak na to, że dostała tylko 2 razy wodę od momentu, jak tutaj przyjechała, to uważam, że pięknie się trzyma, tylko po prostu uschła i tak bardziej opadła, w sensie ma tak niżej gałęzie. Ja nie ukrywam, że mam ochotę już ją rozebrać. Już nawet dzisiaj lampki się nie świecą. Ale nie mam kiedy. I tak myślałam, że rozbiorę ją, jak zacznie się sypać, a ona się w ogóle nie sypie, więc nie wiem, co mam robić. Ale dzisiaj na pewno jej nie rozbiorę. Odrywam, słuchajcie, metkę, wkładam aparat, przykładam rzeczy z mojego plecaka tutaj i będę się zbierać. Śnieżek pada, tak go dużo pada, tylko jest mega mokry, że mam całą szybę już zasłoniętą. Odpalam auto i sobie szybko to wszystko wytrę. Ale sypie, słuchajcie, Boże, jak pada śnieg, tylko wiecie, taki mokry z deszczem, ale mimo wszystko jest tak w miarę biało. Albo tak biało przezroczysto, ale no normalnie super, ja tu lubię takie rzeczy. Słuchajcie, trochę mi się plany pozmieniały. Jedna rzecz mi się odwołała, może tu sobie wrzucę. Mam tą torebkę z Sinsaya i w ogóle podjechałam pod jedną z galerii, gdzie jest Sinsay i gdzie aplikacja mi pokazała, że jest ten płaszcz w małej ilości XXS i XS, ale oddam chociaż ten za duży, tą S-kę, bo no mam po prostu chwilę. Jedna rzecz mi się odwołała i mam taką godzinę luzu, więc stwierdziłam, że nie będę siedziała i nic nie robiła, tylko po prostu sobie, wiecie, przyjadę, po prostu tą godzinę spędzę w pozytywny sposób i oddam ten płaszcz, żeby po prostu nie leżał w domu, bo on mi jest niepotrzebny. Albo go oddam, albo kupię sobie mniejszy, ale tak czy inaczej go oddam. Nawet jak nie kupię mniejszego, to tego oddam, nie będę w takim za dużym chodzić. Tak, podjęłam taką decyzję, więc idę go oddać. No.
Dobra, słuchajcie, mam XXS, ostatnią sztukę znalazłam i XS. Pani mi powiedziała, jak oddawałam tamten płaszcz i eskę, że to, co jest tu na sklepie, to tyle jest. Więc znalazłam dwa i przymierzam. Słuchajcie, założyłam XXS i słuchajcie, dalej jest tutaj bardzo szeroki, a za to ma rękawy za krótkie i daruję sobie po prostu, wiecie? Chyba sobie daruję. Już XS-ki nie będę mierzyć, bo też jest bardzo, bardzo szeroki. Jest bardzo szeroki, a tutaj te rękawy są przykrótkie, a nie chcę takiego mocno szerokiego, więc chyba sobie odpuszczę. Założyłam jeszcze ten XS i ten ma chociaż rękawy dobre, nie są za krótkie i jest bardzo szeroki. Ale nie wiem, co robić, bo na modelkach on jest taki szeroki. Dobra, długo się zastanawiałam, czy kupić sobie XS-kę, bo XXS była za krótkie miała rękawy, na szerokość wszystko podobnie, więc wzięłam XS-kę, no bo ogólnie mi się ten płaszcz bardzo podoba i na modelce on też jest bardzo szeroki. Ja rzadko kiedy kurtki zapinam, nawet ta jest taka rozpięta, więc stwierdziłam, że biorę, także wzięłam. Powiem Wam, że pierwsze pół dnia mam tą torebkę i super się sprawuje. Także jest super. Ale za to pogoda jest taka chlapa, jest taka ciapa. No ale chociaż przez chwilę był fajny śnieżek. O, nawet tutaj jest śnieżek, zobaczcie.